Na ekranie pojawia się zdjęcie. Na zdjęciu dwie osoby płyną w kajaku. Napis na zdjęciu: Spływ kajakowy 2021 dla osób z niepełnosprawnością wzroku i słuchu i nie tylko. Loga Fundacji Na Kole, Stowarzyszenia w Labiryncie i Fundacji Transgresja. Kobieta z długimi włosami w szarej bluzce stoi nad brzegiem jeziora i miga. W tle jezioro, drzewa, trawa, wysuszone szuwary. Witam! Uwaga, będzie się działo! Fundacja Transgresja razem z Fundacją Na Kole oraz Stowarzyszeniem w Labiryncie chce zorganizować wyjazd na spływ kajakowy. Mamy do Was ogromną prośbę, abyście wsparli naszą zbiórkę pieniędzy na ten cel. Dlaczego? Koszt wypożyczenia kajaku to około 60-70 zł w zależności od firmy i wybranej trasy. Dlatego zbieramy pieniądze, bo potrzebujemy wypożyczyć kajaki dla około 18 osób. Spływ planujemy zorganizować w tym roku w lipcu. Ale jeśli z powodu pandemii albo innych czynników nie będzie to możliwe, to wówczas przełożymy spływ na inny termin. Dla kogo będzie ten spływ? Dla osób z niepełnosprawnością oraz wolontariuszy. Dlaczego? Osoby z niepełnosprawnością nie dadzą rady uczestniczyć w nim samodzielnie i dlatego potrzebne jest nam wsparcie asystentów wolontariuszy. Dlatego również potrzebne nam wsparcie tej inicjatywy. Pieniądze można przelać na zbiórkę przez Facebooka, ale jeśli ktoś nie chce w ten sposób, to można również wpłacić bezpośrednio na konto Fundacji Transgresja. Numer konta bankowego 85 1090 2008 40 30 i 1 3558 4873 z dopiskiem na spływ kajakowy. I w ten sposób przelew również do nas trafi. Serdecznie dziękujemy i zapraszamy.